Wyobraź sobie przez chwilę, że zwykły serwisant lodówek staje się właścicielem Volvo, kontroluje Lotus i kieruje Smartem wraz z Mercedes-Benz. Wydaje się to niemożliwe, prawda? Jednak właśnie tak stało się w przypadku Geely, a ta historia zaskoczy cię niezmiernie. Wszystko zaczęło się w 1982 roku, kiedy Li Shufu, mający zaledwie 19 lat, otworzył skromne studio fotograficzne. Ten ambitny młody człowiek szybko przekształcił swój mały sklepik w sklep z aparatami fotograficznymi i już w 1984 roku zarobił swój pierwszy milion juanów. Ale Li Shufu nie poprzestał na tym. Miał niezwykłą zdolność wyczuwania okazji przed wszystkimi innymi. Kiedy w Chinach gwałtownie wzrosło zapotrzebowanie na lodówki, porzucił fotografię i zajął się produkcją części zamiennych. Tak powstała firma Geely, początkowo jako producent komponentów do lodówek. W 1987 roku stworzył własną markę Arctic i odniósł sukces. Jednak nowe przepisy zakazały produkcji. Co zrobił? Po raz kolejny zmienił kierunek, tym razem na płyty aluminiowo-magnezowe. Ta zdolność adaptacji stała się znakiem rozpoznawczym Li Shufu. W 1993 roku pojawiła się nowa okazja. Wykupił państwowe przedsiębiorstwo, aby produkować pierwszy chiński skuter. I tu ujawnił się jego geniusz. Nie mając wykształcenia inżynierskiego, Li Shufu i jego zespół rozbierają zagraniczne motocykle, badają je, ulepszają i tworzą własny model. Metoda ta stanie się ich znakiem rozpoznawczym. Ale prawdziwy geniusz ujawnia się, gdy Li Shufu marzy o czymś większym, o samochodzie. W latach 90. pomysł, że mała chińska firma prywatna może produkować samochody, wydawał się całkowicie szalony. Jednak Li Shufu chce udowodnić, że chińskie przedsiębiorstwa mogą konkurować z zagranicznymi gigantami.
Podziwia Mercedes-Benz.
Kupuje jeden egzemplarz, całkowicie go rozbiera i analizuje każdy element. Jego zespół nie jest w stanie złożyć go z powrotem, ale zdobywa wystarczającą wiedzę, aby w 1996 roku stworzyć pierwszy prototyp Geely. W 1998 roku Geely wprowadza na rynek swój pierwszy seryjny samochód, Haoqing, ekonomiczny model inspirowany Daihatsu Charade. Pierwsze samochody są krytykowane za wątpliwą jakość i uważane za zwykłe kopie. Ale sprzedają się dobrze, a Geely staje się jednym z nielicznych prywatnych producentów samochodów w Chinach.
Problem? Reputacja.
Wizerunek ten jej z marki przygnał do Geely.
W 2003 roku nastąpiła katastrofa. Jeden z modeli uzyskał tylko 10% wskaźnik przeżywalności w teście zderzeniowym. Geely stało się symbolem wszystkiego, co złe w chińskiej branży motoryzacyjnej. Ta fatalna reputacja znacznie utrudniła międzynarodową ekspansję firmy. Jednak Li Shufu przekształcił tę porażkę w motywację.
W 2007 roku zrozumiał, że konieczna jest radykalna zmiana. 18 maja 2007 roku Geely opublikowało deklarację z Ningbo, rewolucyjne publiczne zobowiązanie do ostatecznego porzucenia logiki niskich kosztów na rzecz jakości, technologii i niezawodności. Deklaracja ta oznaczała dla Geely wejście w nową erę. Firma zainwestowała ogromne środki w badania i rozwój, wdrożyła zaawansowane technologie i postawiła sobie za cel osiągnięcie doskonałości. Prawie połowa pracowników została przeniesiona do działu badań i rozwoju.
Wizydzy powstawali centra badawcze.
Cel był jasny: konkurować z największymi międzynarodowymi markami.
Panuje sceptycyzm.
Nikt nie wierzy, że Geely może pozbyć się wizerunku producenta tanich samochodów. Jednak stopniowo nowe modele przynoszą spektakularne ulepszenia, większe bezpieczeństwo, lepsze prowadzenie, optymalne zużycie paliwa. Standardy w końcu zaczynają konkurować z markami światowymi. Potem następuje absolutny majstersztyk. W 2010 roku, po długich negocjacjach, Geely kupuje Volvo od Forda za 1,8 miliarda dolarów.
To historyczne przejęcie.
To mniej niż 1/3 ceny zapłaconej przez Forda 10 lat wcześniej, ale przede wszystkim największe przejęcie zagranicznego producenta samochodów, jakie kiedykolwiek dokonała chińska firma. Wiadomość ta wywołuje sensację. Geely, znane z niedrogich samochodów, przejmuje Volvo, światowy symbol bezpieczeństwa i wysokiej jakości wzornictwa. Wątpliwości są ogromne. Jak Geely poradzi sobie z tak prestiżową marką? Li Shufu gra sprytnie. Volvo zachowuje niezależne kierownictwo, siedzibę w Szwecji oraz pełną kontrolę nad projektowaniem i inżynierią. DNA Volvo pozostaje nienaruszone, co uspokaja pracowników i klientów. Aby nadzorować tę rewolucyjną współpracę, powołano komitet koordynacyjny, który nadzoruje partnerstwo i ustala zasady wymiany technologii. Wyniki są oszałamiające. Volvo ponownie osiąga rentowność, a sprzedaż gwałtownie rośnie, zwłaszcza w Chinach. Szwedzka marka zachowuje swój prestiż, jednocześnie zdobywając nowe, szybko rozwijające się rynki. Z tego sojuszu powstaje kompaktowa platforma modułowa CMA, wspólna baza technologiczna, która rewolucjonizuje podejście obu firm. Ale Geely nie poprzestaje na tym. W 2017 roku następuje kolejna strategiczna akwizycja. 51% udziałów w Lotus, legendarnej brytyjskiej marce samochodów sportowych. Lotus borykał się z trudnościami, ale Li Shufu dostrzegł w nim ogromny potencjał. Zainwestował ogromne środki, a marka przeszła transformację, wprowadzając na rynek m.in. elektryczny hipersamochód Evija. W 2019 roku zawarto kolejne rewolucyjne partnerstwo. Geely i Mercedes-Benz utworzyły spółkę Joint Venture, aby ponownie wprowadzić na rynek markę Smart jako markę w 100% elektryczną.
Produkcja została przeniesiona do Chin, ale Mercedes zachował kontrolę nad projektowaniem. To idealne partnerstwo, korzystne dla obu stron.
Ekspansja trwa.
W 2023 roku Geely stanie się trzecim największym udziałowcem Aston Martin, posiadając 17% udziałów. Nie kierując codzienną działalnością, Geely pomaga brytyjskiej marce rozwijać się w Chinach, jednocześnie ucząc się zasad luksusowej motoryzacji. Ta strategia dyskrecji jest celowa. Geely wie, że w branży luksusowej i motoryzacyjnej liczy się pochodzenie. Działając w cieniu, grupa może wspierać swoich partnerów, jednocześnie chroniąc ich wizerunek premium. Jednak droga do sukcesu nie była usłana różami. W 2009 roku Geely zaprezentowało samochód koncepcyjny, który wyglądał bardzo podobnie do Rolls-Royce'a Phantom. Krytyka była ostra, a Geely ponownie oskarżono o plagiat. Firma wzięła sobie to do serca i w 2011 roku całkowicie zmieniła stylistykę swoich modeli, kierując się w stronę własnej estetyki. Geely wyznaczyło sobie również nowy priorytet – ochronę własności intelektualnej. W 2018 roku odniosło spektakularne zwycięstwo. Sąd nakazał WM Motor zapłacić Geely 640 milionów juanów za wykorzystanie tajemnic przemysłowych. Jest to najwyższe odszkodowanie tego typu, jakie kiedykolwiek przyznano w Chinach. Obecnie, dzięki strategicznej planowi Smart Geely 2025 rok, ambicje są ogromne. Osiągnięcie sprzedaży 2,11 miliona pojazdów w 2025 roku, w tym 1 milionów z gamy Galaxy przeznaczonej dla nowych źródeł energii. Geely chce zbudować inteligentny ekosystem mobilności, łączący sztuczną inteligencję, alternatywne paliwa i systemy łączności.
Cel?
Włączenie sztucznej inteligencji do wszystkich etapów rozwoju motoryzacji do 2025 roku. Aby to osiągnąć, grupa inwestuje ogromne środki w centra superkomputerowe i rozwija internet satelitarny. Efekt: pojazdy, które komunikują się, nawigują w czasie rzeczywistym i aktualizują się samodzielnie. Zrównoważony rozwój ma również kluczowe znaczenie. Geely zobowiązuje się do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla na pojazd o 25% do 2025 roku. Do tej pory osiągnięto już 18% redukcję dzięki zastosowaniu materiałów nadających się do recyklingu, fabrykom Zero Waste i energooszczędnym procesom.
Ta spektakularna transformacja, od małego arzeta na lodek do giganta motoryzacyjnego posiadającego kultowe marki, doskonale ilustruje zdolność adaptacji i strategicznej inicjatywy.
Geely udowadnia, że dzięki determinacji, inteligencji i przemyślanej strategii nawet najtrudniejsze wyzwania można podjąć. Dzisiaj Geely nie jest już krytykowanym producentem tanich samochodów. Jest liderem technologicznym, który kształtuje przyszłość światowego przemysłu motoryzacyjnego. To niezwykła lekcja wytrwałości i transformacji, która na nowo definiuje znaczenie hasła Made in China.